Liga Odpowiedzialnego Biznesu to przede wszystkim program edukacyjny. Stworzyliśmy go po to, aby studenci z uczelni w całej Polsce mogli uzupełnić swoją wiedzę teoretyczną i mieli dostęp do praktyki odpowiedzialnego biznesu. Absolwenci i absolwentki tego programu pracują dziś w firmach, organizacjach pozarządowych, urzędach, na uczelniach i są najlepszymi ambasadorami C S R-u w Polsce.
Liga Odpowiedzialnego Biznesu to jeden z ciekawszych programów proponowanych przez Forum Odpowiedzialnego Biznesu. Z perspektywy studentów na pewno jest to bardzo ciekawy projekt, zwłaszcza dla tych studentów, którzy są zainteresowani społeczną odpowiedzialnością biznesu. Dla Was, dla studentów jest to ogromna okazja do nauki zagadnień związanych z C S R-em od najlepszych, od praktyków, tych, którzy codziennie się tym zajmują. Dlatego jest to dla Was, dla studentów możliwość rozważenia, czy z C S R-em nie związać swojej ścieżki zawodowej. Ten rynek rośnie, to jest dla Was ogromna szansa na zatrudnienie w bardzo ciekawej, inspirującej i różnorodnej pracy.
I od samego początku towarzyszymy młodym ludziom, towarzyszymy studentom w ich rozwoju, w dzieleniu się wiedzą, pokazujemy im praktyczne przełożenie idei społecznej odpowiedzialności biznesu na praktykę biznesową, na konkretne rozwiązania w firmach, ale też wspieramy ich w rozwoju umiejętności miękkich i twardych. Ja osobiście jestem przykładem studenta, który przeszedł przez Ligę, obecnie koordynuje C S R w P W C, więc to jest też przykład pokazania budowy wspólnej wartości, zarówno dla Ligi, jak też dla firmy P W C. Myślę, że Liga jest bardzo cennym projektem, który dostarcza bardzo ciekawą wartość dla studentów. Pokazuje im tak naprawdę, z czym to, o czym się mogą nauczyć na uczelni, albo też po raz pierwszy słyszą w Lidze właśnie, z czym to się je w praktyce.
Myślę, że Liga Odpowiedzialnego Biznesu to także bardzo ciekawe doświadczenie dla nas. Możemy zetknąć się z opiniami młodych ludzi, którzy nie boją się zadawać pytań, nawet trudnych, potrafią zmobilizować nas do pewnego wysiłku i do zmierzenia się z nowym, często bardzo ciekawym spojrzeniem na społeczną odpowiedzialność biznesu.
W ogóle cieszy nas, że studenci są z całego kraju. Jest to, jest to ważne, bo to nie jest tylko Warszawa, Kraków czy Wrocław, ale też mniejsze ośrodki uniwersyteckie i zaskoczeni też jesteśmy wiedzą, którą studenci mają już przychodząc do programu Ligi.
Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A od blisko trzech lat działa na podstawie przyjętej strategii zrównoważonego rozwoju i odpowiedzialnego biznesu. Swoją odpowiedzialność wobec rynku rozumiemy również poprzez popularyzację idei zrównoważonego rozwoju i odpowiedzialnego biznesu. Z tego względu naturalnym partnerem jest dla nas Liga Odpowiedzialnego Biznesu, która w swojej misji ma popularyzację etycznego biznesu wśród ludzi młodych, którzy wkrótce wejdą na rynek pracy.
Chcemy nie tylko udzielić wsparcia finansowego młodzieży uczestniczącej w projekcie Ligi Odpowiedzialnego Biznesu, ale także dzielić się wiedzą i doświadczeniem z zakresu C S R podczas licznych spotkań, warsztatów i dyskusji. Chcemy zaprosić ekspertów pracujących w naszej firmie także do dzielenia się swoim doświadczeniem. Ponadto chcemy się czegoś od młodych ludzi także nauczyć. Chcemy, aby ich refleksje i pomysły były źródłem inspiracji dla nas.